No i teraz czas na zagruntowanie ściany drugi raz, z tym, że już klejem do tapet. Czyli smarujemy ścianę klejem do tapet.
Hey, what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. So Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cups. We're just doing what we feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? Always waiting for the one, but I got
No i zostawiamy do wyschnięcia znowu i już będziemy kleić tapety. Dobra, i ściana przeschła nam już trochę. Można teraz tapetować, na co się nie mogłem, powiem szczerze, doczekać. Tapeta, zobaczyłem przed chwilą, że też tania nie była, także trochę stresu <laughs> jest, żeby tego nie zepsuć. I o, zacznę sobie teraz od narysowania kreski, wyznaczenia poziomicą. Kreski, do której tą tapetę będę doklejał. Zaraz zobaczycie. Dobra. I tak, sprawdzam znowu szerokość tapety, paska. Jest to sto trzy i pół centymetra. I te sto trzy centymetry zaznaczam sobie tu na ścianie. Centymetry, pół centymetra zostawiam i wyznaczam sobie pion do poziomicy. Ok? I rysuję krechę na całą ścianę. Zjechało trochę. I teraz smaruję klejem cały ten pas i lekko wyjeżdżam za kreskę. Nie żałuję kleju.
you. I'm the best that you can get. So what the hell? Yeah, what the hell? So what the hell? So what the hell?
What are you waiting for now?
Ok, i biorę się za pierwszy pasek.
The truth, you spend the night alone. Let's be alone. So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? By yourself. Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell? What the hell are you waiting so what the hell?
I mamy mniej więcej pierwszy pasek gotowy. Trudno jest to robić w jedną osobę. Jak widać, są małe utrudnienia, ale żyjemy dalej. Zaznaczyłem sobie drugi pasek z tapety i teraz pod drugi smaruję klejem.
Whoa, whoa, oh, I don't wanna take you home with me. I don't wanna take you home with me. I don't get what you're saying. All of these games you're playing. Can't bother reading your message. No, I'm not here for your show, wasn't asking. But I've been quitting what you're taking. I've been sipping cause I'm making no regrets, I'm not insisting. Just gonna be what you were, I'm not missing you, yeah. I'm fucking down with all this shit you told me. Just regretting that I met you, damn, you hold me down. All my fortune's just been wasted all gone. Oh, you made me feel alone. You thought there's a cure. I went and let you be. Now I know for sure I don't wanna take you home with me.
I don't wanna take you home with me.
Dobra, powiedziałbym, że z tym przyklejeniem skończone. Możemy to miejsce.
I don't wanna take you home with me. Oh, I don't wanna take you home with me.
Zobaczcie, efekt końcowy, tak to wygląda. Generalnie jestem zadowolony. A co do techniki nakładania kleju, to wygląda tak, że jeśli mamy tapetę flizelinową, czyli tak jak tutaj, to nakładamy klej tylko na ścianę, a tapetę przyklejamy suchą na ten klej. Jeśli mamy inną, czyli papierową na przykład, to smarujemy również tapetę klejem i w tym wypadku już trudniej będzie to zrobić samemu i lepiej wziąć sobie kogoś do pomocy. Jak widzieliście, ja się tu trochę męczyłem, będąc samemu. No ale w końcu się udało. No ale póki co żegnam się z wami. Róbcie to w domu. Fajna rzecz, taka fototapeta. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Pozdrawiam. Cześć.